Siemano, ja jestem Kocio i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z pięciu ciekawostek o serialu animowanym Ed, Edd i Eddy, więc zapraszam! Czy widzieliście, że przez wszystkie cztery sezony bohaterowie byli rysowani ręcznie? Że też się im chciało. W pewnym z dodatkowych odcinków Ed wypowiada kwestię: miłość jest jak cebula, im więcej warstw ściągasz, tym bardziej cuchnie. Jest to nawiązanie do serialu animowanego Shrek. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak ma na imię tak naprawdę Ed? Tak, ten głupkowaty. Pewnie większość z was myśli, że to Edward, lecz was zaskoczę, to imię brzmi tak naprawdę Edwin. Czy widzieliście, że dopiero w piątym sezonie zmienia się ubiór bohaterów oraz pora roku? Czy widzieliście, że przez wszystkie pięć sezonów nie zmienia się w ogóle paczka, nie licząc oczywiście dodatkowych odcinków, gdzie występuje brat Ediego oraz święty Mikołaj? A więc to tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobały takie szybkie miszmasz, coś innego na kanale, żebyście się zaciekawili. Więc co, mam nadzieję, że yy, wbijecie pod tym odcinkiem osiem łapeczek. Jeżeli wbijecie tyle, to od razu się szykuję do nowego odcinka. Wiem, że to jest dosyć dużo, ale myślę, że dacie radę.